Manga Berserk to obecnie kultowe dzieło, które wywarło znaczny wpływ zarówno na anime, jak również gry komputerowe. W końcu od śledzenia poczynań najemnika Gutsa, przecinającego wrogów swym ogromnym mieczem, wkrótce mogliśmy zobaczyć coraz częściej pojawiający się trend wielkich broni, chociażby w takim Final Fantasy, a również inne elementy tego mrocznego świata znajdowały swoje odzwierciedlenie w kolejnych tytułach. Podobnych elementów czy easter eggów możemy doszukać się w serii Dark Souls, a dalej w Elden Ringu, którego reżyserem jest Hidetaka Miyazaki, będący twórcą serii Souls oraz prezesem From Software, mającym ogromny wpływ na rozwój marki. I chociaż w niewielu wywiadach faktycznie wypowiadał się o inspirowaniu Berserkiem, tak masa fanów szybko zauważyła pewne podobieństwa, a w wywiadzie dla PC Games z 2014 roku Miyazaki przyznał, że kocha serię Berserk i jej wpływ jest widoczny od pierwszych części Dark Souls, dodając przy tym, że nawet atak dwuręczny z Dark Souls 3 miał być zintegrowany z tym należącym do Gutsa. A podczas wywiadu na pytanie o stworzenie gry opartej na mandze Berserk, Miyazaki odpowiedział, że miałby problem ze zmieszczeniem tak rozbudowanej historii w oficjalnej grze, koncentrując się zawsze w pierwszej kolejności na mechanice i rozgrywce, dlatego elementy z jego ukochanej mangi pozostaną najpewniej w formie licznych aluzji. Czasami jednak fani posuwają się krok dalej i znając fascynację Miyazakiego, zaczynają dostrzegać inspiracje nawet w miejscach jej pozbawionych. Z tego powodu ja również postanowiłem przedstawić zarówno te jawne inspiracje, jak również wskazać te często przytaczane przez fanów, które mogą być niczym więcej jak spekulacjami. Zacznijmy więc od czegoś pewnego, a zatem niezwykle charakterystycznego ostrza Gutsa, nazwanego w mandze Dragon Slayer, który w Elden Ringu nazywa się po prostu Wielkim Mieczem, a my możemy odnaleźć go w skrzyni wozu strzeżonego przez potworne psy. Poza bardzo charakterystycznym wyglądem możemy także zauważyć, że sposób wyprowadzonych ataków przypomina te z Berserka, nie mówiąc o tym, że waga tej bryły żelastwa czyni ją najcięższym mieczem z wagą wynoszącą 23, obok innego pochłaniającego tyle samo udźwigu. A jeśli przy mieczach jesteśmy, to nie można ominąć cmentarzyska z mangi na Ośnieżonej Górze, gdzie każda wbita broń służyła za symboliczny nagrobek dla poległych z drużyny Sokoła. Podobną scenerię widzimy w grze od From Software, gdzie w wielu miejscach, w tym na wzgórzu, znajduje się wiele powbijanych w ziemię mieczy, z których większość wyrytych napisów opisuje przebieg bitew ze świata przedstawionego. I gdyby na tym podobieństwa się kończyły, można by to uznać za nadinterpretację fanów i popularną symbolikę oddania hołdu walecznym i wpływowym osobistościom. W końcu również w Japonii istniał taki zwyczaj, gdzie wierzono, że złożone w grobie zmarłych miecze będą ich chronić przed złymi mocami, a później broń składano także w ofierze bogom. To, co jednak pozwoliło fanom myśleć inaczej, jest śmierć autora Berserka, Kentaro Miury, zaledwie kilka miesięcy przed premierą samej gry. Przez to wielu graczy zaczynało zauważać podobieństwo do miecza Gutsa w największym pomniku, na którym zawsze widniała inskrypcja z historią ze świata przedstawionego, A niektóre portale powtarzały nawet informację, że największy nagrobek został przeprojektowany i być może źle szukałem, ale nie znalazłem na to jednoznacznego potwierdzenia. To, co natomiast przykuło moją uwagę, to odsłonięty pomnik w 1983 roku w Norwegii, który ma za zadanie upamiętnić bitwę i zjednoczenie tego kraju, przedstawiając trzy monumentalne miecze i ze względu na swą popularność, także nie można wykluczyć go jako potencjalnej inspiracji, ale ostatecznie większość to jedynie teorie i nadzieje graczy lubiących twórczość zmarłego mangaki. Za to już większych znamion inspiracji możemy doszukać się w Złotym Drzewie, czy też inaczej Erdtree, które wita gracza krótko po rozpoczęciu rozgrywki, rozpościerając się nad ziemiami pomiędzy. W tym wypadku, jak nie trudno zauważyć, podstawą była mitologia nordycka i drzewo świata Yggdrasil, ale możemy przy tym zauważyć pewne podobieństwa do spiralnego drzewa świata z Berserka. Na pierwszy rzut oka już samo przedstawienie Złotego Drzewa jako półprzezroczystego i eterycznego krajobrazu cieszącego nasze oczy pokazem świetlnym i rozpościerających się po nieboskłonie gałęzi przywodzi na myśl mangę. Zwłaszcza że ciężko mi przytoczyć w interaktywnej rozgrywce jakiś inny podobny wizerunek Yggdrasil, a tych już trochę było, czy to w WoWie, w Valheimie, a nawet w God of Warze, gdzie mimo niebieskiego światła widać wyraźne różnice. Na szczęście nie musimy polegać jedynie na podobieństwach wizualnych, ponieważ także niektóre opisy Erdtree zdają się całkiem podobne względem dzieła Kentaro Miury, ale z uwagi, że dotyczy to fabuły, to od tego miejsca przestrzegam was już tylko przed spoilerami zarówno z Elden Ringa, jak i Berserka. Biorąc pod uwagę opis żywicy korzeniowej, możemy przyjąć, że niektórzy uważali, iż dawniej wielkie drzewo splatało się z korzeniami Erdtree, co może przywodzić na myśl spiralne drzewo świata z Berserka, które miało ze sobą złączone dwa pnące się ku górze pnie. Lecz to nie koniec podobieństw, ponieważ tak jak w mandze możemy przeczytać, że drzewo jest czymś w rodzaju źródła zakorzenionym w całej ludzkości, tak podobnego znaczenia możemy doszukać się w grze od From Software, ponieważ stało się ono nowym porządkiem, a także nie mogące doświadczyć śmierci istoty odbywały podróż z powrotem do Erdtree, a dokładniej robiły to ich dusze. No a w Berserku drzewo umożliwiało także podróżowanie przez niebiańskie ścieżki, ale to już raczej opisanie tego, czym był Yggdrasil i swego rodzaju nadinterpretacja. Na tym jednak podobieństwa się nie kończą, ponieważ w grze Złote Drzewo góruje nad królewską stolicą Lyendell, no a tak się składa, że w Berserku u podnóża spiralnych pni leży inne miasto Falconia, która jest nawet nazywana stolicą Nowego Świata. Niestety pod względem architektury nie widzę konkretnych podobieństw, ot w obu miejscach widoczna jest arena, a także dostrzeżemy Panteon, w tym że w Souls-like'u widoczne jest jedynie jego wnętrze. Nie mówiąc już o tym, że Lyendell jest mieszanką wielu architektonicznych stylów, podczas gdy Falconia głównie przywodzi na myśl ten grecko-rzymski. Natomiast innym podobnym elementem krajobrazu, jaki uświadczymy w obu tworach, jest drzewo wisielców, ale poza tym, że było miejscem narodzin Gutsa i zostało przedstawione w Elden Ringu z podobną mgłą jak z białych paneli mangi, Moim zdaniem nie ma konkretnych podobieństw. Zresztą takiej samej sceny możemy doszukać się również w trzecim Wiedźminie i to raczej popularny trop, dlatego moim zdaniem bliżej temu do nadużycia ze strony fanów, niżeli jakaś potwierdzona inspiracja. To samo myślę może tyczyć się jednej z początkowych klas więźnia, a konkretniej wyposażenia, gdzie wielu przyjmuje, że hełm więźnia przywodzi na myśl ten, w który zakuto założyciela drużyny Jastrzębia Griffitha, po tym jak go aresztowano i torturowano. Jego kształt może wydawać się faktycznie zbliżony, ale totalnie nie kupuję tłumaczenia, że zasłonięte oko w grze może odpowiadać przedstawionej w mandze perspektywie, gdzie najczęściej nie widzimy jednego oka Griffitha. Szczerze podejrzewam, że nawet mimo innego kształtu, w obu przypadkach inspiracją może być film o człowieku w żelaznej masce, który to z kolei, dodając trochę fikcji, odwołuje się do prawdziwej historii tajemniczego mężczyzny, który spędził wiele lat w różnych francuskich więzieniach, z tym, że wedle dokumentów uważanych za te bardziej wiarygodne, wcale nie miał na sobie żelaznego hełmu, a maskę wykonaną z tkaniny. Co jednak ważne w całym temacie, to fakt, że klasa w Elden Ringu posiada francuską broń Estok, oznaczającą w tym języku pchnięcie, dlatego wydaje mi się to nawiązaniem właśnie do osadzonego z filmu, ale być może jest to jednoczesne nawiązanie do tworu Kentaro Miury, kto wie. No a jeśli przy nakryciach głowy jesteśmy, to również okrzyknięty jako najtrudniejszy boss Malenia nosi hełm, od którego z tyłu odchodzą skrzydła, podobne do tych w hełmie Farnese z Berserka. I chociaż ciężko to potwierdzić czy obalić, bo widać tu pewne podobieństwa, tak prawdopodobnie oba hełmy w jakimś stopniu nawiązują do Walkirii. Kolejną prawdopodobną aluzją jest amulet Arsenału, który zwiększa maksymalny udźwig wyposażenia, natomiast opis, że powstał na wzór niezwykle wielkiego miecza, dzierżonego niegdyś przez bohatera złaknionego zemsty, w znacznym stopniu pasuje do Gutsa, który chciał się zemścić na Griffithie, a także wkrótce zaczął nosić ze sobą bardzo zróżnicowany arsenał. W tym kuszę przyczepioną do ręki i może nie odszukamy takiej samej broni w Elden Ringu, tak jedna z kusz potrafi wystrzelić kilka bełtów po sobie, a na trailerze widzimy broń dystansową, która potrafi wręcz zasypać niej przeciwnika, ale to bardziej obserwacja możliwości stworzenia podobnego buildu w grze, niżeli faktyczne odniesienie do Berserka. Natomiast związany z postacią założyciela drużyny Sokoła może być jeszcze jeden przedmiot w grze, a mianowicie kryształowe łzy, które swym wyglądem przypominają a jakże łzę, którą Griffith uronił tuż przed utratą swojego człowieczeństwa w usuniętym z kanonu 83 rozdziale. Zaś biorąc pod uwagę, że owe łzy zdobywamy pokonując awatary Złotego Drzewa, a zatem teoretycznie zwolenników dwóch palców, a tym samym wasali wyższej woli, którą jeśli nazwiemy bogiem zewnętrznym, otrzymamy podobny obraz jak w przypadku ręki boga z Berserka, jako grupy wykonawców idei zła, którzy pod swoimi rozkazami mają apostołów, ale jest to jedynie dość lakoniczne porównanie dość prostej koncepcji hierarchii, która swoją inspirację może mieć w zupełnie innym miejscu. Zresztą podobnych niepewnych aluzji i spekulacji fanów odnośnie Berserka jest to wiele więcej, jak chociażby jeden z najpotężniejszych półbogów Radahn, który jest porównywany pod względem pancerza i swojego wierzchowca do najwyższego króla Gajzerika, podczas gdy jego sposób walki, jak i rozmiar, a nawet typ broni kojarzy się niektórym z jednym z apostołów Nosferatu Zodem, który odpowiadał za śmierć tysięcy innych wojowników. Innym, ale tym razem pewniejszym nawiązaniem jest czarownica Ranni, bo przypomina ona jedną z czarodziejek z Berserka, która nosi podobny wielki kapelusz, a mam na myśli wiedźmę Schierke. Nie tylko kapelusz, ale także styl jej życia był podobny, ponieważ Ranni żyła z dala od reszty świata oraz wyglądała jak młoda dziewczyna. Ponadto jej nauczycielka, Wiedźma Śniegu, żyła na drzewie tożsamo do mistrzyni Schierke, co wygląda jak dość podobna postać, ale to nie koniec, bowiem najbliższym towarzyszem Ranni poza zmatowionym był Wilk Blade, którego kontrolowała, ponieważ ten jako bestia cienia był jej w pełni oddanym ochroniarzem, co niejako czyni go podobnym do Gutsa jako towarzysza Schierke, która pilnowała, by ten nie wpadł w szał. Następne przykłady są nie mniej ciekawe, jak chociażby będący półbogiem Rykard, który znany jako pan bluźnierstwa, jednocząc się z wężem, który go pożarł, stał się podobny do jednego z najpotężniejszych apostołów pod wodzą nowonarodzonego Femto, posiadając twarz wtapiającą się w łuski węża, podobnie jak Granbelt w swojej formie smoka. Również bluźnierczy miecz Rykarda zawiera zbliżony motyw co manga, ponieważ Rykard wyciąga go ze swoich ust, podobnie jak rycerz czaszki, a samo ostrze w obu przypadkach zbudowane jest z żywej tkanki. I tak gdy miecz rycerza czaszki mógł zostać pokryty ciałem Beheritów, a on był w stanie za jego pomocą przedostać się do świata astralnego, tak ostrze Rykarda składało się z bohaterów, których pożarł. Natomiast inną aluzję widzimy, gdy Griffith potrzebował zamknąć się w kokonie, by spełnić swoje marzenie i przemienić się w Femto. Podobną decyzję zdawał się podjąć Miquella, który z nadzieją przezwyciężenia choroby, przez którą skazany był na życie w ciele dziecka, zapadł na długi spoczynek w podobnym kokonie co Griffith. Ale jego intencje wciąż pozostają niejasne, a niektóre opisy sugerują nawet, że Miquella mimo reputacji geniusza i tworzenia wynalazków ułatwiających życie innym, jak czyste złoto leczące zarazę, mógł mieć również mroczniejsze motywy.
Ponadto możemy zauważyć, że człowiek bestia z Farum Azula bardzo przypomina trolle z Berserka, ponieważ oprócz ich postawy, futra i wyglądu, trolle mają opis wręcz łudząco podobny do bestii, jako że były to humanoidy podobne do małpy, przypominające świnie i gryzonie o mięsistych, grubych i chropowatych pyskach, natomiast tym, co jeszcze bardziej upodabnia je do bestii, jest pewien stopień inteligencji oraz korzystanie z broni stworzonej przez ludzi.
Patrząc na postać mistrza rzemieślnictwa Hugha, ja widzę kowala Godo, który kuł oręż dla Gutsa, no ale poza byciem starym kowalem ciekawsze jest to, że Hugh przygarnął pod swoje skrzydła Roderikę, toż samo do Godo, który przygarnął Erikę, która stała się dla niego jak córka i którą nauczył trochę fachu tak samo jak Hugh Roderikę, a i obaj mieli za zadanie wykuć broń zdolną ubić Boga, Hugh na zlecenie Mariki, a Godo Gutsa. Idąc dalej, Fire Giant to najprościej demon apostoł Wyald bez dwóch oczu po jednym na każde ramię, jednakże Wyald był dużo gorszy, prowadząc najokrutniejszą armię w całym Midlandzie i chyba nie ma co o nim mówić, bo jego czyny są po prostu obrzydliwe.
Jak zatem możemy zaobserwować, chociaż seria Souls, w tym Elden Ring, bez wątpienia inspiruje się tropami z Berserka, któremu trzeba oddać to, że jako seria miał bardzo znaczący wpływ na trylogię Dark Souls, jak również inne gry From Software, z uwagi, że Miyazaki ma w swoim zespole także inne osoby interesujące się mangą o najemniku szukającym zemsty. Ale przy tym nie znaczy to, że dosłownie każdy element zbroi został przeniesiony akurat z Berserka, ponieważ w całej serii i również w Elden Ringu nie brakuje nawiązań do różnych okresów historycznych, mitologii, a także Władcy Pierścieni czy dzieł Lovecrafta, o których akurat nie mówiłem w tym materiale. Ponadto większość motywów, na których seria się w jakimś stopniu wzoruje, jest przedstawiana w naprawdę oryginalny i unikalny sposób, dlatego jeśli jakaś część z Was wzięła napis na mojej miniaturce zbyt poważnie, to pragnę wyjaśnić, że w żadnym wypadku Elden Ring nie jest plagiatem Berserka, a wręcz przeciwnie, uważam, że mało która seria potrafi tak dobrze zarządzać materiałem źródłowym, tworząc zupełnie nową i wciągającą opowieść, której rdzeń stanowi niepowtarzalna rozgrywka. I to na dzisiaj niestety już wszystko. A ponieważ to pierwszy taki materiał na tym kanale, to proszę napiszcie, jak podobał wam się ten odcinek, a także dajcie znać, czy chcielibyście w przyszłości więcej treści tego rodzaju. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.